Cześć, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę o farbkach i o pędzelkach, jakich używam. No w sumie do nakręcenia tego filmu zainspirował mnie Gal Anonim, zadając kilka pytań, więc spróbuję odpowiedzieć. Ja już 6 lat temu robiłem filmik o farbkach i kolorach, no ale stwierdziłem, że zrobię taką powtórkę, coś nowego. Przez ten okres trochę się zmieniło, więc pewnie zaczynamy. Tutaj mam powystawianych trochę farbek, które mniej więcej mam. To nie jest cała paleta, jakiej używam, bo mam ich więcej, ale tylko tak na potrzeby tego, co mam i jakich farb używam. Ja maluję farbami akrylowymi poprzez rozjaśnianie bądź ściemnianie, nakładając różne warstwy. No i raczej tego nie zmieniam. No i jeśli chodzi o firmy, jakich firm używać, skąd. No tutaj mam dwie farbki. Tutaj jest coś takiego, taka niebieska i zielona. I to są farbki, które były z gazetą Władca Pierścieni. Ja go tutaj mam, więc zademonstruję. One, właściwie powiem teraz, nie wiem, czy idzie je jeszcze dostać. Gdzieś jakoś, one były wydawane <laughs> kilkanaście, nie wiem nawet czy nie około 20 lat temu. To jest akurat pierwszy numer. Wiem, że pamiętam, że w tym numerze były chyba gobliny i właśnie tak, i były te zielone farbki. No i tutaj w tej gazecie właśnie pokazywali, o tutaj jest jak można malować, nie? Tutaj. No i wiem, że było chyba 12 sztuk goblinów i była ta zielona farbka, więc można było. No i jak widzicie, te farbki mają już kilka dobrych lat i naprawdę jeszcze można ich używać. Jeszcze ich używałem do malowania dość niedawno, bo jeszcze cały czas maluję. Też jeśli chodzi o farbki, no to o, tutaj mamy takie ponumerowane. I to było w zestawie takim artystycznym do malowania farbami. Można było obrazy malować, one były ponumerowane i tymi numerkami można było ten. I ja to dostałem od znajomego, który skończył i też używam, też właśnie kilka razy malowałem. Tutaj na przykład jest farbka, którą taka miedziana, którą używałem do malowania figurki i to jest farba kupowana w sklepie artystycznym, nie? Dla malarzy czy dla artystów. Ja też się zaopatruję w sklepie modelarskim Game Color. Tutaj są dwa kolory, Taki i taki. I one też dosyć fajnie się maluje. Tutaj jest akrylik Enamel. To jest też farbki, które kupuję właśnie w sklepie modelarskim. Jak czasami oglądam jakieś filmiki, to wiem, że są osoby, które też właśnie nimi malują, więc nimi też się fajnie maluje. Dodatkowo jeszcze w sklepie dla artystów to taka firma i też właśnie nimi maluję, więc dosyć dają radę. Tutaj mam trzy farbki. Jedną z nich wezmę żółtą. To z tego co pamiętam, to jest z zestawu z Biedronki. Kiedyś był jakiś zestaw w Biedronce, to kupiłem. One, jeśli chodzi o krycie, to tak nie do końca jestem zadowolony, bo czasami trzeba dwie warstwy nałożyć, ale w miarę dają radę. Tutaj tą kupiłem w sklepie dla artystów i ta ma lepsze krycie, więc tutaj jest tak, że to, co nawet kiedyś wspominałem, na pewno ważne jest, jeśli chodzi o wybór farbek, czym chcemy malować, no to jak się nimi pokrywa, jakie jest krycie, no i też jak schną. I tutaj na przykład to, co powiedziałem, to mam już kilka dobrych lat. Jeśli chodzi o kwestię, to ona właściwie prawie nie schnie. No te już też kilka lat mam, no i jak widzicie, normalnie jest, można nią malować, dodając trochę wody akrylowymi, można przez dodawanie wody, więc całkiem dobrze dają radę. Tutaj mam jeszcze taką farbkę. Ona, ja ją kiedyś dostałem, ona już ma kupę lat. Ostatnio ją sprawdzałem, więc jeszcze można nią malować. Ja tam od czasu do czasu dolewam trochę wody i tą farbką malowałem duchy. To jest farbka fluorescencyjna i ona faktycznie daje radę, więc dosyć fajnie się maluje. To, co jakbym do swojej kolekcji dodałem jakiś czas temu, to jest to, te farbki kupiłem w Lidlu. Powiem, że bardzo fajnie się nimi maluje, mają fajne krycie. I ostatnio, właściwie taki mój zakup, to kupiłem te farbki. One są 8 sztuk, to one są z Actiona. I powiem, że się zdziwiłem, ponieważ dosyć fajnie się nimi maluje. I tutaj na przykład dam taki ten, że pomalowałem to sukno i tutaj ten srebrny. Chociaż ja jeszcze raz będę musiał spróbować malować, bo w oryginale to jest perłowy. Ja spróbuję zademonstrować te kolory, jak one są. I to jest tak, że jeśli dobrze pamiętam, to jest ten niebieski i to jest ten perłowy, nie? No i teraz spróbujemy przyłożyć, nie? To jest niebieski No i tutaj ten perłowy. Jednak troszeczkę się różni ten odcień od tego, więc jeszcze spróbuję to poprawić, ale dosyć fajnie daje radę. Raz niebieski dwa razy malowałem i tym na razie, tym perłowym na razie raz, więc taki efekt jest. Ja maluję, jak już widać, to jest na podkładzie czarnym. One już były pomalowane, bo to od kogoś kupiłem pomalowane te elfy. No więc sobie już na własny gust to biorę i przemalowuję. Dodatkowo co jeszcze się wzbogaciłem, czyli paleta mokra. Tak ona wygląda. Ja myślę, że nakręcę oddzielny filmik, jak to można <laughs> zrobić. Kiedyś patrzyłem na internetach, że można kupić gotową za ileś tam złotych. Dla mnie to jest wydawanie na darmo kasy, bo właściwie to jest tak, że <laughs> raz, dwa, trzy elementy i można sobie zrobić mokrą paletę, która naprawdę daje fajnie radę. Tylko kwestia tutaj, co mogę powiedzieć, w zależności od pojemnika, jakiego użyjemy. Ja to jakiś z landrynek, jakiś z cukierków to jest, więc ona nie jest jakoś super szczelna, więc trzeba pilnować tego, żeby tu ona była cały czas wilgotna. To samo właściwie z farbkami, że w zależności od pojemnika, jaki jest, to będzie bądź dłużej, bądź szybciej wysychać. Te pojemniczki właściwie są faktycznie bardzo fajnie. Ja sobie zachowałem, bo do nich daję sobie inne farbki, więc naprawdę fajnie dają radę. Tutaj jeszcze widać pędzelki, nie? I tutaj podałem kilka przykładów, specjalnie powybierałem. Ja w większości przypadków używam tych pędzelków. To są takie. Ja je kupuję w modelarskim i tu jest nawet, będzie widać, Megapal, Magpol Warszawa bodajże 0. I tutaj też to jest chyba też Marpol, czy Magpol? To jest chyba Magpol, to jest trochę zryta. I to jest 00. Nimi mi się fajnie maluje, fajnie się je trzyma w ręce. Spróbuję to zademonstrować. O, tak sobie trzymać w ręce. Dosyć fajnie, jestem z tych zadowolony. Tu mam jeszcze chyba z tej samej firmy. Tutaj mamy tak, tutaj też Magpola. No to wiem, że w tym sklepie, co kupuję, co się zaopatruję, to mają bardzo dużo ich, więc ja kupuję. W tym momencie teraz powiem Wam, że używam praktycznie 0,0 albo 0 i tymi lecę na ten. Tutaj mam taki, on jest takim długim włosiem. Też czasami używam malowania, zwłaszcza tak jak maluję konturami, czyli jak lecę i maluję o tak.
Spróbuję to bliżej dać. O, i maluję o tak. Że tymi krótszymi maluję jednak, że na czubku pędzla, a tymi dłuższymi na... Tutaj jeszcze jakieś inne. I to jest tak, to jest z jakiegoś sklepu artystycznego, więc w sumie daję radę. Ale tutaj też dla pokazania, że kupiłem jakiś tam w sklepie dla pań, więc to jest. Tylko na co trzeba też zwracać uwagę, co już się nauczyłem przez też doświadczenie malowania. Najlepiej jest naturalnego włosia i też w zależności patrzeć, czy są miękkie, czy twarde. Niektóre są miękkie, niektóre są twarde i to ma znaczenie w malowaniu. I to czasami dość duże znaczenie. Dobra. Używam takiego lakieru. Lakier akrylowy, wodny. Tu jest bezbarwny, jedwabisty połysk. Ja ten używam, bo po prostu teraz te są w ofercie. Ja jak brałem, to albo matowy, albo półmat, żeby po prostu nie wychodziło za bardzo świecące. No i tak jak już mówiłem we wcześniejszym filmie, bo po prostu go sprawdziłem. No jeśli będziesz miał ochotę, to możesz sobie zaglądać do tego drugiego filmiku. Ja maluję też lakierem, żeby zabezpieczyć, i lakier troszeczkę wyciąga kolory, więc dosyć te kolory są wtedy troszeczkę żywsze. No ale ze względu na to, że mam figurki u siebie w pokoju, w gablotce, to też mam tak, że staram się je zabezpieczyć, żeby one nie znikły. No, znaczy, żeby się nie zepsuły, bo to przez kurz, czy to wszystko później jak jest zabezpieczone, to nawet o tym pędzelkiem sobie biorę i raz na rok, raz na czasami 2 lata przejadę szybko, kurczę, wyczyści bez problemów, z kurzu, ze wszystkiego. I było pytanie, jeśli chodzi o, które tam Galanonim zadał, że jak maluję, czy ten... Ja sklejam całą figurkę, ta akurat jest pomalowana czarnym podkładem i na to maluję. Jeśli figurka jest ciemna, to jest czarny podkład, jeśli figurka jest jasna, to jasny podkład. Jeśli chodzi o ilość farb, teraz na przykład z doświadczeniem wygodniejsze jest i czasami fajniejsze jest kupowanie różnych farb, różnych odcieni. Oczywiście można mieszać, ja do tego <laughs> używam lusterka, które właściwie już kiedyś pokazywałem, to więc tego, też tej palety, na palecie sobie mieszam, nie? Jak tutaj widać, nie? Że sobie mieszam kolory i tu jest tak, że Można fajnie tego wyjść. Na pewno no, największym jakby nauczycielem jest doświadczenie i malowanie. Trzeba troszeczkę pomalować tych figurek, żeby mieć jakieś pojęcie, żeby to jakoś się rozwijało. Wiadomo, że przy pierwszym pomalowaniu pierwszej figurki nie będzie to wszystko idealnie wyglądać, no ale z czasem i z próbami to wygląda coraz lepiej. Ja mówię, no tak zademonstruję, że teraz akurat zaczynam malować i mam tych figurek bodajże, ile to jest? 6, 12, 18, 20, 23 te figurki. Elfy. No jak pomaluję, to zademonstruję. No jeszcze tak może szybko pokażę kolekcję. Taki rzut jak mam. W tym momencie mogę powiedzieć, że mam jakieś 600 figurek pomalowanych. Tu nawet ostatnio te gobliny pomalowałem, więc no jest tego trochę. Ta kolekcja mi się cały czas powiększa, więc naprawdę jestem zadowolony. Próbuję cały czas tak jakby swój warsztat rozwijam. No też staram się jakoś filmiki wrzucać, ale ze względu na dzieci to czasami rzadziej. No i tutaj jest właściwie z ostatniej chwili, co pomalowałem te orły, nie? No i tutaj jest drugi orzeł, z tyłu mumakil i tu jest taki obiekt, który malowałem tymi farbkami i też go robiłem. No to dzięki za uwagę, pozdrawiam bardzo serdecznie. Jeśli masz jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy. Postaram się odpowiedzieć bądź nagrać filmik w miarę możliwości. No i zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, cześć, trzymaj się.